Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Bliźniąt. W dniu dzisiejszym czytanie odnośnie miłości, związku i partnerstwa, czytanie ogólne na miesiąc luty 2023 roku. Czytanie pod tytułem Strzała Amora czy też Zmora. Zobaczymy, jak to będzie u Was. Mamy talię dopowiadającą. Dobrze. Czego pragniecie w miłości? Czego musicie się nauczyć? Co Was powstrzymuje? Potrzeby Waszego serca. Wasz umysł, czyli podejście logiczne i energia Waszego ducha. Od razu sobie przygotuję talię dopowiadającą, bo coś czuję, że tutaj będą nasze bliźniaczki miały tyrdu dyrdu. Karty są odwrócone, ale czuję, że to będzie fajne czytanie i ciekawe czytanie. W międzyczasie zapraszam oczywiście na czytania ogólne, tygodniowe, czytania miesięczne, jak się pojawią. Będą czytania związane z pracą i finansą. Zapraszam na mój kanał na Instagramie, na Luzie Tarot, jak i również na kanał YouTube'owy. Pamiętajcie, dzwoneczek, łapka w górę i komentarz. Na komentarze odpowiadam, wykonuję czytania intuicyjne w różnych tematach. Kontakt mailowy, w międzyczasie jeszcze się pojawią informacje co, gdzie i jak. Dobrze. Również zamieszczę taki filmik albo kartę na YouTubie odnośnie co i jak. No i będzie też informacja na Instagramie. Dobra, ale już koniec tego autopromocji. Czego pragniecie w miłości? No niesamowite. Co wy macie, ludzie, w tym lutym z tą ósemką buław? Zresztą to już się przejawia. Przecież baranki były w tej samej energii. No. Wy znowu, ja wiem, chcecie być w energii ognia. Wy jako pierwsi z trygonu powietrza będziecie chcieli ją mocno podsycić, tak? Więc wy pragniecie po prostu jakiegoś działania i ruszenia z miejsca. Dobra. Bądź też protekcji osoby, która jest w waszym otoczeniu. Czego się musicie nauczyć? Cierpliwości.
Tak jak baranki. Musicie się nauczyć przede wszystkim słuchać drugiej osoby. Współpracy. Przede wszystkim musicie nauczyć się budować wspólne dobro bądź słuchania i wpatrzyć się w potrzeby drugiej osoby. Idziecie w łeb w łeb. Dobra. Co was powstrzymuje? Dziesiątka buław. Was powstrzymuje? Brzemię. Was powstrzymuje jakieś brzemię, które nosicie z przyszłości. Czujecie się obarczone na pewno czymś i pytanie tylko czym. I wy się czujecie obarczone. Jeszcze raz przetasuję sobie karty. Czym bliźnięta w lutym się czują obarczone, że mają jakąś blokadę w sobie odnośnie znalezienia miłości bądź trwania w miłości. Szóstka, czwórka i dziesiątka. Dobra, jeszcze jest czwórka mieczy, dziesiątka buław i as mieczy. I szóstka. Ja to widzę w tą historię w ten sposób. Jesteś... Dla mnie to jest taka sytuacja, że zwolnij, przemyśl sytuację, ona nie jest najgorsza i czerpaj z radości rodzinnych, z szóstki monet, z szóstki znaczy się kielichów i to ja to widzę w dwój sposób. Jeżeli jesteś w związku, to czerp z ludzi i z rodziny, przede wszystkim z radości i z dzieci, a jeżeli nie jesteś w związku, czerp z rad osób, które mają szczęśliwą rodzinę, bo one ci będą dobrze radzić. One spojrzą zupełnie w innej perspektywy na cały ten problem, z wolniejszej perspektywy, czyli ta czwórka mieczy, i powiedzą ci, czym jesteście obciążeni. I to będzie bardzo trafne w ocenie, bo jest ten as mieczy. Może was to zaboleć. Możecie się nawet z tym, bym powiedział, nie zgodzić, dlatego to jest właśnie blokujące was, ale będzie to na pewno odświeżające. Powinno być odświeżające i powinniście, drogie bliźniaki, przemyśleć sobie to. Dobrze. Potrzeba waszego serca. To mi się będzie chyba lepiej widać. Potrzeba waszego serca, a potrzebą waszego serca jest król buław.
Chcecie być inspirujące, porywające, skuteczne, charyzmatyczne i śmiałe. Takie chcecie być i zapewne też takie jesteście. Pomimo że król buław jest energią ognistą, to wy, bliźnięta, jesteście jako pierwszy znak trygonu powietrza, jesteście radośni, zabawni, jesteście psotni jak te dzieci, ale jest was właśnie w ta energia króla buław, tak? Przede wszystkim ta błyskotliwość, ta kreatywność, więc całkiem pozytywna karta, tylko żebyście nie były zbyt nachalne. Tak to widzę. Jeszcze raz, to jest wasze serce, więc serce wymaga cierpliwości. Potrzeba waszego umysłu. Sprawiedliwość. Wy jesteście i chcecie mieć bardzo podejście idealistyczne. Czysta sytuacja musi być w partnerstwie. Chcecie grać pierwsze skrzypce. Nie ma tutaj żadnej możliwości na... Nie chcecie żadnych niedopowiedzeń, bym powiedział. I jeszcze ja to widzę w ten sposób, że wasz umysł potrzebuje mocnego racjonalizowania, czyli żeby to wszystko nie dość nawet, żeby, no jakbym powiem w ten sposób, tylko nie idźcie za bardzo w idealizowanie czegoś, bo nie ma rzeczy doskonałych. Nie bądźcie też zbyt twardzi w swoich osądach, bo będziecie, przede wszystkim wy będziecie osądzać, czy to będzie słuszne, czy takie osądzanie będzie słuszne i czy ono jest dobre dla was, jeżeli chodzi o tworzenie relacji i poszukiwanie relacji. Rycerz mieczy. <laughs> Ja powiem tak. Nie bądźcie właśnie tym rycerzem mieczy, który będzie apodyktyczny, zgryźliwy, twardy w obyciu, który będzie chciał, żeby było po jego sprawach, który po prostu po trupach będzie szedł do celu. Starajcie się raczej być osobą logiczną i pełną wiedzy w swoich osądach.
Czyli korzystajcie ze swoich słonecznych atrybutów bliźnięta. Jeżeli jesteście słonecznymi bliźniętami bądź ascendentalnymi, to również mówię, korzystajcie z tego, że macie bardzo bystre umysły i jesteście bardzo logicznym znakiem. Tak bym to ujął. I teraz jaką macie duch? Odwrócona potrzeby waszego ducha to jest odwrócona dziewiątka buław. Powiedziałbym tak, nie lekceważcie tego, co jest wokół was i to, jakie mają osoby podejście do was, bo to jest karta siódemki buław pokazuje taką osobę w szachu, w ciągłym napięciu, a wy bagatelizujecie to. Może być tak, że jesteście na czyimś świeczniku i dla osób, które starają się o relacje, może być tak, że jesteście blisko, żeby dać jakąś negatywną energię bądź popis sytuacji, że nie staniecie na wysokości zadania, a osoby, które są już w związkach, no to powinny być na baczności, bo może będą musiały bronić po prostu swojej relacji i sobie nie zdają z tego sprawy. Nie bagatelizujcie. Z jednej i z drugiej strony po prostu nie bagatelizujcie swojej sytuacji i potrzeb swojego ducha. I dlaczego jest odwrócona siódemka buław? Ja generalnie nie odwracam kart w talii. Jak już się zdarzy, to znaczy, że musi tak być, a ta siódemka buław jest, bo wychodź. No. Bo pustelnik, trójka kielichów, siódemka buław i piątka odwrócona. To jest tak, potrzeby waszego ducha przede wszystkim nie bagatelizujcie z tego, bo nie wydawajcie pieniędzy na imprezę, tylko bądźcie raczej właśnie w energii pustelnika, bo wy potrzebujecie przemyśleć sobie pewne sytuacje, a nie uciekać się do imprez, bo to wam nie przyniesie nic dobrego. Każde jakieś spotkanie, impreza zakrapiana gdzieś, gdzie będziecie się teoretycznie dobrze bawić, to popłyniecie finansowo, doprowadzicie się właśnie do piątki monet, czyli <laughs> jak karta pokazuje, do totalnego dna finansowego i wtedy naprawdę będzie ta siódemka buław. Wtedy to będzie blisko, blisko awantury, będziecie się musieli bronić i odbierać ataki. A tak to jeżeli pozostaniecie w energii pustelnika, I nie będziecie bagatelizować swoich duchowych potrzeb. Powinno być tak, że się wam ułoży. Więc sami sobie musicie odpowiedzieć, czy strzała Amora trafia do was, czy raczej jest to zmora. Jak dla mnie to ta strzała Amora gdzieś tam krąży, ale jeszcze musicie trochę swoich, że tak powiem, zmor, które was tam gdzieś gnębią. A nawet nie tyle co gnębią, bo nie ma tutaj jakichś takich energii, ale macie tą kartę tej sprawiedliwości, tak? Od was dużo zależy, a przede wszystkim od waszego takiego logicznego podejścia, bo karty nie mówią nie, ale żeby to nie było tak, że wy za dużo po prostu będziecie wymagać, będziecie psioczyć, gadać, będziecie zbytnio oceniający i osoba, która ma być z wami, to powie, a dobra, idźcie się wypchajcie, a osoba, która jest z wami, powie, wiecie co, bliźniaki, wy się idźcie, klepnijcie, usiądźcie na fotel i teraz się zastanówcie nad samym sobą, bo belki w swoim oku nie widzicie, a wszystkim drzazgi wypominacie. No ja to tak gdzieś widzę. Drogie bliźniaki, pozdrawiam serdecznie i zapraszam.